Obejrzałaś fajny poradnik na temat tego, jak pozować do zdjęcia w internecie i teraz chcesz go odtworzyć. Stajesz przed lustrem albo ktoś robi Ci zdjęcie. No i próbujesz, ustawiasz tę nogę z przodu, tu wysuwasz te ramiona, twarz lekkim profilem, no i próbujesz. I nie wychodzi. Znasz to uczucie? Patrzysz na ten efekt potem, no i sobie myślisz, kurde, no co jest ze mną nie tak? A ja Ci powiem, że to nie jest o Tobie. Bo te poradniki w internecie na temat pozowania, one są super i dają bardzo fajne wskazówki na temat tego, jak ustawić ciało. Natomiast to są tylko wskazówki, bo żeby dostać zdjęcie, na którym Ty się sobie będziesz faktycznie podobać, nie wystarczy samo ustawienie ciała. Ba, to ustawienie ciała może przeszkodzić, bo może Cię ustawić w tak sztuczny sposób, że Ty totalnie nie będziesz sobą. Droga do dobrego zdjęcia nie jest wcale taka krótka i prosta, jakby się mogło wydawać. Natomiast coś, co jest podstawą w robieniu zdjęć, a czego te poradniki o pozowaniu nie zawierają, to jest to, jak Ty się czujesz w momencie robienia zdjęcia oraz to, dlaczego Ty to zdjęcie chcesz zrobić i zobaczyć siebie na nim jakąś atrakcyjną, piękną, zmysłową, pewną siebie kobiecą. Intencja zdjęcia jest podstawą, bo jeżeli robisz zdjęcie tylko dlatego, żeby pokazać pani z internetu, że ona i tak jej pozowanie nie zadziała przy Twojej sylwetce, no to prawdopodobnie masz rację, bo to nie ma prawa wyjść. W mojej już kilkuletniej pracy z dojrzałymi kobietami przekonałam się, że prawie za każdą chęcią zrobienia sobie dobrego zdjęcia stoi głębsza potrzeba zadbania o siebie, postawienia siebie w centrum, poczucia tego, o czym być może jesteś w środku przekonana, czyli swojej wartości, ale żeby to poczuć i zobaczyć na zdjęciu, no to często dlatego dojrzałe kobiety robią sobie sesje i później dostają takie namacalne wydruki, gdzie mogą w końcu to zobaczyć. Sama korzystam z narzędzi pozowania ciała, natomiast najpierw dbamy o to, jak Ty się czujesz, jakie są warunki do tego doświadczenia siebie, przed którymi w ogóle idzie ta intencja, dlaczego to robisz. Bo to połączenie sprawia, że samo naciśnięcie aparatu nie jest już takie przerażające, bo wiesz, dlaczego to robisz i wiesz, że jesteś zaopiekowana, że to nie Ty zajmujesz się tym tematem, jak masz się ustawić, jak tam z której strony świeci światło i w ogóle jakie są tam ustawienia tego aparatu, żeby dobrze wyjść. Ty masz taki moment skupienia na sobie. Ja nieraz słyszałam, że niektórzy fotografowie mają za plecami lustro. Dla mnie jest to totalnie niezrozumiałe, ponieważ żebyś Ty wyszła pięknie na zdjęciu, nie możesz się skupiać w danym momencie na tym, jak wyglądasz, bo to zepsuje wszystko. Napniesz swoje ciało. Mina się zmieni automatycznie, bo będziesz prawdopodobnie patrzyła na siebie krytycznie i o, tu trzeba coś poprawić. Odciągniesz uwagę od przeżywania siebie i skupisz ją na jakimś małym fragmencie ciała, który przy prowadzeniu przeze mnie stałby się kompletnie nieistotny, bo bardzo łatwo byśmy go ustawiły. Dlatego traktuj pozowanie jako narzędzie, jako jeden z wielu czynników, które sprawiają, że powstaje dobre zdjęcie o tobie, na którym wyglądasz pięknie, na którym widzisz prawdziwą siebie, nie jakąś przybraną czy właśnie sztywną, ustawioną co do centymetra. Często pracując z kobietami przed sesją, kiedy one wysyłają mi inspiracje do sesji, zdjęć, które im się spodobały. Ja oczywiście potem z nimi rozmawiam na temat tych zdjęć, żeby zrozumieć, co się spodobało. Okazuje się, że w tych zdjęciach nie podobają nam się poza światło, bo tu błyskowe, tu dzienne. Podoba się emocja, podoba się klimat, lekkość, swoboda, radość, pewność siebie bijąca ze zdjęcia. I to, co podoba Ci się prawdopodobnie w zdjęciach, które widzisz, to nie jest tylko ustawione ciało. To jest cała opowieść o człowieku, która z niego płynie. Czasem być może wykreowana. Natomiast jeżeli pragniesz pięknego zdjęcia dla siebie, to być może stoi za tym potrzeba zobaczenia nie kreacji, a właśnie prawdziwej siebie, takiej, jaką Ty jesteś, z tym, co dokonałaś, bo masz za sobą ogrom doświadczeń, pewnie przeszłaś bardzo dużo i to wszystko Cię ukształtowało i jesteś dzisiaj jedyną w swoim rodzaju kobietą, która ma ogrom do zaoferowania światu. Tylko czasem potrzebuje to zobaczyć na takim chociaż jednym ładnym zdjęciu, bo to jedno ładne zdjęcie może się okazać początkiem spojrzenia na siebie na nowo, z nowej perspektywy i spojrzenia na nowo w przód, na to, co Cię jeszcze czeka. Jeśli czujesz, że szukasz czegoś więcej, nie tylko ładnego obrazka z dobrze ułożonym ciałem, ale doświadczenia, w którym Ty będziesz mogła naprawdę spojrzeć w siebie, kliknij w link w opisie tego filmu i umów się ze mną na rozmowę. Porozmawiajmy o tym, co i jak mogę dla Ciebie zrobić.